Sam się dzisiaj oszukałem. Wczoraj patrzyłem na Allegro, jak tam pączki, i było, że to do samochodu, co żem śrubę w tym połamał, jest już gotowe. Oczekuję na odbiór. Tak mi się przeczytało, dzisiaj przychodzę i nie ma tej paczki. Wracam, a to okazuje się, że pisało oczekuję na nadanie. Jednak umiejętność czytania pomaga w życiu, a ze zrozumieniem jeszcze bardziej. Za to dzisiaj ten stary dziad będzie wymieniony na nowy. A przynajmniej ruły zostaną podłączone do niego. O, tu już kilka z piwnicy wystaje. Jeszcze muszą dojść do pieca. Tym razem piec będzie ze zbiornikiem. O, jak ruły idą. Swoją drogą, to połączenia. Tak się the besta robi. Jest taka zgrzewaczka, czy tam ściskaczka. Ona łapie, ściska i już jest połączone. Żadnych pakułów, niczego. Bierzesz i jest. Tu będzie woda zimna. No będzie szła stąd, o. To się chyba wywali. Tu się wstawi trzyjnik. Jakoś tak to będzie, albo tu. I będzie szła tu. I będzie zimna woda wchodziła. I się ogrzewała. Tutaj będzie wchodziła chyba ciepła woda z pieca. Albo tu będzie wychodziła ciepła woda. Tego jeszcze nie wiem. Tu gdzieś będzie wchodziła woda nagrzana, co jest w rulce, w rule dookoła tego pieca, żeby nagrzewać tą zimną wodę, co wejdzie stąd. A tu ta woda będzie wychodziła, ta ciepła, co będzie dalej krążyła. Albo odwrotnie. O, a to moje dzieło. Także zapowiada się dzisiaj przednia zabawa. Ale to diabeł, nie maszyna. Bierzesz tu rułę ze kolankiem, tu wciskasz guzika i to robi bzyk i jest zaprasowane i nie trzeba nic, nic nie trzeba. Samo się robi, Roman by to zrobił. Są i ruły wyprowadzone, tu mała pluntanina. Patrzcie, o to się zaprasowuje. O to.
A tutaj taki postęp został poczyniony. A tutaj, tak jak mówiłem, jest ruła do zbiornika. U mnie słowo droższe od pieniędzy. Light is light. Na, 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 na. A tu jest pieca kawałek widać. Nie widać, muszę włączyć oświetlenie. O, tu po środku gaz, a tu po bokach wody różnorakie. I gdzieś tutaj zawór do napełniania instalacji wodą bieżącą. A tu gwint jaki zniszczony. To specjalnie, żeby się pakuła nie ślizgała. No, jeszcze przyszli nasadki. Takie o, torksy wewnętrzne, czy e-torksy nazywają one się. Bo oczywiście nie można zrobić sześciokątnych śrub wszędzie. Trzeba tu taką, tu sraką, żeby ludzie tylko pieniędzy wydawali na różne nasadki i klucze. O, taki dzisiaj piekoszek hydraulik. Bye bye. Wklikuj się, wyłączaczu.